Polska dostała zaproszenie na szczyt Grupy dwudziestu w Miami w grudniu dwa tysiące dwudziestego szóstego. Jako pierwszy kraj z Europy Środkowo-Wschodniej w historii. To nie jest ceremonialna wizyta, to miejsce przy stole, gdzie dwadzieścia największych gospodarek świata podejmuje decyzje wpływające na osiemdziesiąt pięć procent globalnego produktu krajowego brutto. I jeśli masz pieniądze zainwestowane w Polskę, w akcje, obligacje, fundusze, to, co zaraz usłyszysz, może zmienić twoje podejście do tego rynku na następną dekadę. Przeciętny inwestor myśli o grupie dwudziestu jak o klubie dla bogatych krajów. Coś tam rozmawiają, robią zdjęcia, wydają komunikaty. Ale to nie jest ceremonialna organizacja. To mechanizm władzy ekonomicznej. Kraje w grupie dwudziestu kontrolują międzynarodowe przepływy kapitału, ustalają standardy finansowe i negocjują umowy handlowe o wartości bilionów. Być przy tym stole oznacza coś konkretnego dla twoich inwestycji. I właśnie dlatego musisz zrozumieć, co się stało we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego i dlaczego Ameryka zdecydowała się zaprosić Polskę właśnie teraz. Mam na imię Tomasz i od kilkunastu lat analizuję, jak decyzje geopolityczne przekładają się na rzeczywiste możliwości inwestycyjne dla Polaków. Dzisiaj pokażę Ci trzy rzeczy. Po pierwsze, co dokładnie musiało się wydarzyć, żeby Polska dostała to zaproszenie i dlaczego próg biliona dolarów produktu krajowego brutto to nie jest przypadkowa liczba. Po drugie, co członkostwo w grupie dwudziestu oznacza dla stabilności złotego, dostępu do kapitału międzynarodowego i wycen polskich aktywów. Po trzecie, jak zamożni inwestorzy pozycjonują swoje portfele, kiedy kraj przechodzi z kategorii rynku wschodzącego do gospodarki rozwiniętej i dlaczego timing ma tutaj fundamentalne znaczenie. To nie jest akademicka dyskusja o prestiżu. To dotyczy każdej złotówki, którą trzymasz w polskich funduszach, akcjach czy obligacjach. Różnica między wiedzieć a nie wiedzieć może wynieść dziesiątki tysięcy złotych w perspektywie dekady. Bo kiedy międzynarodowe instytucje zmieniają klasyfikację kraju, kapitał zaczyna płynąć w nowych kierunkach. I ci, którzy zrozumieli to wcześniej, są po właściwej stronie tego przepływu. Zacznijmy od momentu, który uruchomił całą sekwencję zdarzeń. Wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego. Główny Urząd Statystyczny publikuje dane za drugi kwartał. Produkt krajowy brutto Polski przekroczył bilion dolarów amerykańskich, nie dziewięćset dziewięćdziesiąt miliardów. Nie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, bilion zero jeden. Przekroczenie psychologicznej i formalnej bariery, która stawia Polskę na dwudziestym miejscu wśród największych gospodarek świata.
Dlaczego akurat bilion? Bo Grupa dwudziestu nie jest klubem, do którego przystępuje się przez głosowanie. Jest nieformalny, ale realny próg ekonomiczny. Kraje członkowskie muszą mieć znaczenie systemowe. Ich obecność albo nieobecność przy stole musi wpływać na globalne decyzje. Bilion dolarów produktu krajowego brutto to punkt, w którym kraj przestaje być regionalnym graczem i staje się siłą, z którą trzeba negocjować na poziomie międzynarodowym. I tu jest kluczowa część, o której media w Polsce mówiły niewiele. Polska nie po prostu urosła do biliona. Wyprzedziła Republikę Południowej Afryki, i która była członkiem Grupy dwudziestu od początku istnienia organizacji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Nan Apeurika ma obecnie produkt krajowy brutto około dziewięciuset miliardów dolarów i spada. Polska rośnie średnio trzy i pół do czterech procent rocznie. To nie jest wymiana honorowych miejsc, to przesunięcie ekonomicznej siły. I właśnie tutaj dochodzimy do geopolityki, która przekłada się bezpośrednio na twoje pieniądze. Sekretarz stanu Stanów Zjednoczonych Marco Rubio potwierdził zaproszenie w lutym dwa tysiące dwudziestego szóstego i użył konkretnego sformułowania. Polska zasługuje na swoje prawo miejsce przy stole. Nie, Polska jest bliska. Nie, rozważamy. Zasługuje. Czas przeszły dokonany. Decyzja podjęta. Dlaczego Ameryka to robi teraz? Bo Grupa dwudziestu nie działa w próżni. To instrument geopolityczny zamaskowany jako forum ekonomiczne. Każdy kraj przy tym stole ma znaczenie nie tylko przez wielkość gospodarki, ale przez pozycję strategiczną. Polska wydaje cztery przecinek osiem procent produktu krajowego brutto na obronność. To około dwieście miliardów złotych rocznie. Najwyższy wskaźnik w całym NATO. Wyższy niż Stany Zjednoczone. Polska to nie jest neutralny obserwator. To kraj, który pokazał, że potrafi mobilizować kapitał w skali, która ma znaczenie militarne i ekonomiczne jednocześnie. I tu przechodzimy do części, która naprawdę ma znaczenie dla Twoich inwestycji. Co członkostwo w grupie dwudziestu oznacza w praktyce? Bo możesz pomyśleć, dobrze, prestiż, zdjęcia, komunikaty, ale zostawmy symbolikę. Interesują mnie pieniądze. Twoje pieniądze. I tutaj zaczyna się historia, którą większość polskich mediów kompletnie pominęła. Kiedy kraj dostaje zaproszenie do grupy dwudziestu, międzynarodowe agencje ratingowe i instytucje finansowe zaczynają go traktować inaczej. To sygnał, że kraj osiągnął poziom dojrzałości instytucjonalnej, fiskalnej i ekonomicznej, który czyni go stabilnym miejscem dla długoterminowego kapitału. Polska ma już rating inwestycyjny od lat, ale członkostwo w grupie dwudziestu to następny poziom. To potwierdzenie, że Polska nie jest już rynkiem wschodzącym w stylu Turcji czy Brazylii. To gospodarka, która dojrzała. I właśnie dlatego to, co zaraz powiem, jest kluczowe. Bo kiedy kraj przechodzi te granice, indeksy giełdowe zaczynają go reklasyfikować.
M S C I, największa firma na świecie zajmująca się indeksami rynkowymi, ma swoją metodologię. Kraje są klasyfikowane jako rynki rozwinięte i rynki wschodzące albo rynki graniczne. Polska jest teraz w kategorii rynków wschodzących, ale rozmowy o reklasyfikacji do rynków rozwiniętych toczą się od kilku lat. Członkostwo w grupie dwudziestu to jeden z sygnałów, które M S C I bierze pod uwagę przy podejmowaniu tej decyzji. Co się dzieje, kiedy kraj zostaje przeklasyfikowany z rynku wschodzącego do rozwiniętego? Fundusze śledzące indeksy rozwiniętych rynków, a mówimy o bilionach dolarów zarządzanych globalnie, muszą kupić akcje z tego kraju. Nie dlatego, że menedżerowie funduszy nagle uwierzyli w Polskę, dlatego, że ich mandaty mówią: inwestuj w kraje rozwinięte. Jeśli Polska zostanie dodana do indeksu M S C I World, tysiące funduszy na całym świecie automatycznie kupuje polskie akcje. To nie jest spekulacja, to mechaniczny przepływ kapitału. Zatrzymaj się przy tym na chwilę. Jesteśmy na finiszu procesu, który trwa od dziesięciu lat. Polska systematycznie budowała wiarygodność fiskalną, stabilność instytucjonalną, wielkość gospodarczą. Teraz osiągnęła masę krytyczną, która czyni ją niemożliwą do zignorowania przez międzynarodowy kapitał. I jeśli masz portfel, który zawiera polskie aktywa, to co się dzieje w ciągu najbliższych dwunastu do dwudziestu czterech miesięcy może być punktem zwrotnym. Ale to nie tylko akcje. Polska rozpoczęła emisję obligacji samuraj w Japonii siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Obligacje samuraj to instrumenty denominowane w jenach, emitowane na japońskim rynku. Dlaczego to ma znaczenie? Bo Japonia ma jeden z największych na świecie rezerwuarów oszczędności długoterminowych. Japońscy inwestorzy instytucjonalni, fundusze emerytalne i firmy ubezpieczeniowe szukają bezpiecznych aktywów z wyższą stopą zwrotu niż japońskie obligacje skarbowe, które oferują prawie zero procent. Polska oferuje im to w stabilnej, przewidywalnej formie. I fakt, że Polska może teraz emitować w Japonii na dużą skalę, pokazuje, że międzynarodowy kapitał traktuje Polskę jako wiarygodnego emitenta długu. Co to oznacza dla złotego? Mocniejsza pozycja negocjacyjna. Kiedy kraj ma dostęp do wielu źródeł kapitału, europejskiego, amerykańskiego, azjatyckiego, przestaje być zależny od jednego rynku. Polska może teraz dywersyfikować swoje źródła finansowania. To oznacza mniejszą wrażliwość na szoki z pojedynczych regionów. A dla ciebie, jeśli trzymasz oszczędności w złotych albo inwestujesz w aktywa denominowane w złotych, to oznacza mniejszą zmienność i większą stabilność w średnim terminie.
I właśnie tutaj historia nabiera tempa. Bo jest jeszcze jedna warstwa, o której nikt nie mówi głośno, ale która ma fundamentalne znaczenie. Kiedy kraj wchodzi do grupy dwudziestu, jego warunki handlowe ulegają poprawie, nieformalnie, nie przez jakieś automatyczne preferencje celne, ale przez sam fakt siedzenia przy stole, gdzie negocjuje się międzynarodowe standardy finansowe, przepisy dotyczące transferu kapitału, umowy handlowe o wartości setek miliardów. Polska przestaje być krajem, o którym się decyduje. Staje się krajem, który współdecyduje. To ma bezpośredni wpływ na polskie firmy. Wyobraź sobie, że jesteś dyrektorem międzynarodowej korporacji i zastanawiasz się, gdzie ulokować nową fabrykę, centrum logistyczne, hub technologiczny. Wybierasz między krajem, który jest przy stole grupy dwudziestu, a krajem, który nie jest. I który wybierzesz? Ten, który ma większy wpływ na kształtowanie międzynarodowych reguł gry. To proste. Polska projektuje wzrost produktu krajowego brutto na dwa tysiące dwudziesty szósty rok na poziomie trzech i pół do czterech procent. To najwyższy wskaźnik w Unii Europejskiej obok Litwy i Estonii. Ale Litwa i Estonia to małe gospodarki. Ich szybki wzrost to jedno. Polska to gospodarka wielkości Hiszpanii, rosnąca tempem, którego Hiszpania nie widziała od dziesięcioleci. To zmienia wszystko. I tu dochodzimy do pytania, które może ci się nasuwać. Dobrze, Polska rośnie, dostała zaproszenie, kapitał może płynąć. Ale co ja mam z tym zrobić? Gdzie konkretnie ulokować pieniądze, żeby wykorzystać ten trend? Mam dla ciebie trzy ścieżki. Pierwsza? Polski indeks giełdowy. Oto WIG dwadzieścia to indeks dwudziestu największych spółek notowanych na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. Jeśli wierzysz, że reklasyfikacja do rynków rozwiniętych przyciągnie kapitał, WIG dwadzieścia to bezpośrednia ekspozycja. Możesz kupić E T F śledzący ten indeks. Nie musisz wybierać pojedynczych spółek. Kupujesz cały koszyk. Druga ścieżka – polskie obligacje skarbowe. Jeśli Polska zyskuje wiarygodność, jej obligacje stają się bardziej atrakcyjne dla międzynarodowych inwestorów. To może oznaczać spadek rentowności, czyli wzrost cen obligacji. Jeśli kupisz obligacje teraz, przed tym ruchem, możesz zarobić nie tylko na odsetkach, ale na aprecjacji kapitału. Trzecia ścieżka – aktywa denominowane w złotych. Jeśli złoty ma się umacniać przez następne lata dzięki stabilności i napływowi kapitału, e, trzymanie części portfela w złotych zamiast tylko w euro czy dolarach może mieć sens. Nie mówię o spekulacji walutowej, mówię o strategicznej alokacji części kapitału w walucie kraju, który przechodzi fazę aprecjacji względem innych walut.
Ale jest coś, czego większość inwestorów nie rozumie. Timing. Bo możesz pomyśleć, ok, poczekam, zobaczę, co się stanie, a potem zainwestuję. Ale to nie tak to działa. Kiedy M S C I ogłasza reklasyfikację, ceny już są wyżej. Fundusze instytucjonalne wiedzą o tym miesiące wcześniej, poruszają się przed oficjalnym ogłoszeniem. Jeśli czekasz na potwierdzenie, kupujesz drożej. Zamożni inwestorzy zwiększają ekspozycję przed reklasyfikacją, nie po. To jest różnica między zarobić na trendzie, a gonić rynek. I właśnie dlatego to, co dzieje się teraz, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, ma tak duże znaczenie. Bo zaproszenie na szczyt w Miami w grudniu to sygnał, nie finał. Sygnał, że proces dojrzewania Polski jako gospodarki osiągnął punkt, którego międzynarodowy kapitał nie może już ignorować. Jest jeszcze jeden element układanki, o którym muszę Ci powiedzieć. Wydatki na obronność. cztery przecinek osiem procent produktu krajowego brutto to nie tylko liczba polityczna. To realna mobilizacja kapitału. dwieście miliardów złotych rocznie to przemysł zbrojeniowy, infrastruktura, technologia, miejsca pracy. To nie są pieniądze spalone. To inwestycja w potencjał produkcyjny kraju. Polska buduje przemysł obronny, który za dziesięć lat będzie eksportował uzbrojenie do całej Europy. To nie jest teoria, to już się dzieje. I teraz połączmy wszystkie elementy. Produkt krajowy brutto powyżej biliona dolarów. Członkostwo w grupie dwudziestu. Najwyższe wydatki obronne w NATO jako procent produktu krajowego brutto. Emisja obligacji w Japonii. Wzrost gospodarczy najwyższy w Unii Europejskiej. Potencjalna reklasyfikacja przez M S C I. To nie są oddzielne fakty. To elementy jednego wzorca. Wzorca, który nazywa się wejście do pierwszej ligi gospodarczej. Ale, i to jest duże ale, historia pokazuje, że takie przejścia nie są płynne. Turcja była blisko reklasyfikacji do rynków rozwiniętych w dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym. Nie udało się. Dlaczego? Niestabilność polityczna, inflacja, konflikt z bankiem centralnym. Korea Południowa przeszła ten proces w latach dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych. Zajęło to dziesięć lat. Polska ma lepszą pozycję niż Turcja, ale słabszą niż Korea. To oznacza, że droga nie jest gwarantowana. On wymaga utrzymania stabilności fiskalnej, niezależności banku centralnego, transparencji instytucjonalnej. I właśnie dlatego inwestorzy, którzy naprawdę rozumieją ten proces, nie stawiają wszystkiego na jedną kartę. Zwiększają ekspozycję na Polskę, ale w kontrolowany sposób. pięć do piętnastu procent portfela, nie pięćdziesiąt procent. Bo jeśli reklasyfikacja się uda, zarobisz. Jeśli nie, nie stracisz majątku. Zostań jeszcze chwilę, bo teraz połączę wszystkie te elementy w jedną strategię, którą możesz wdrożyć od dzisiaj. Nie potrzebujesz maklerskiego konta za granicą.
Nie potrzebujesz zaawansowanej wiedzy. Potrzebujesz zrozumieć, co się dzieje i podjąć jedną konkretną decyzję. Jeśli masz teraz portfel inwestycyjny i nie masz żadnej ekspozycji na polski rynek, akcje, obligacje, fundusze, to jest moment, żeby to zmienić. Nie dlatego, że Polska to pewny strzał, dlatego, że jesteś w momencie, kiedy asymetria ryzyka jest po twojej stronie. Potencjał wzrostu jest większy niż ryzyko spadku, nie gwarantowany. Większy. Jeśli już masz ekspozycję na Polskę, to jest moment, żeby zadać sobie pytanie, czy jest wystarczająca? Czy pięć procent portfela w polskich aktywach to wystarczająco dużo, żeby zarobić na tym trendzie, jeśli się zmaterializuje? Może dziesięć byłoby lepsze? Może piętnaście? To zależy od twojej tolerancji ryzyka, horyzontu czasowego, sytuacji finansowej. Ale pytanie trzeba sobie zadać. Jeśli jesteś osobą, która myśli długoterminowo, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat, to zrozum jedną fundamentalną rzecz. Polska nie będzie wiecznie rynkiem wschodzącym. Przejście do kategorii rynków rozwiniętych to kwestia czasu. Może dwa lata, może pięć. To, ale kierunek jest jasny. I kiedy to się stanie, ceny będą wyższe niż dzisiaj. Nie dlatego, że fundamenty się poprawią, dlatego, że klasyfikacja się zmieni. A klasyfikacja decyduje o tym, ile kapitału płynie na dany rynek. To nie jest spekulacja. To mechanika rynku. Kiedy kraj zostaje dodany do indeksu rynków rozwiniętych, fundusze pasywne, które zarządzają bilionami, kupują. Nie mają wyboru. Ich mandat mówi: śledź indeks. Indeks zawiera Polskę, kupujemy Polskę. To automatyzm. Wróćmy na chwilę do początku. Polska dostała zaproszenie na szczyt Grupy dwudziestu w Miami w grudniu dwa tysiące dwudziestego szóstego. Pierwszy kraj z Europy Środkowo-Wschodniej, dwudziesta największa gospodarka świata, produkt krajowy brutto powyżej biliona dolarów, wydatki obronne najwyższe w NATO, emisja obligacji w Japonii. Jako wzrost najwyższy w Unii Europejskiej. To nie jest zestaw przypadkowych faktów. To historia kraju, który przez trzydzieści pięć lat systematycznie budował swoją pozycję i teraz osiąga punkt, w którym międzynarodowy kapitał nie może go już traktować jak regionalne rynki wschodzące. To przemiana. I jesteś w momencie, kiedy możesz być po właściwej stronie tej przemiany. Nie mówię ci, kup polskie akcje i wzbogać się. Mówię ci, zrozum, co się dzieje, oceń, czy to pasuje do twojej strategii i jeśli tak, działaj, zanim rynek to zdyskontuje. Bo kiedy wszyscy to zobaczą, będzie za późno na asymetryczny zwrot. Trzy rzeczy do zapamiętania. Po pierwsze, członkostwo w grupie dwudziestu to nie ceremonia, to mechanizm wpływu ekonomicznego, który przekłada się na dostęp do kapitału, warunki handlowe i stabilność waluty. Po drugie, potencjalna reklasyfikacja przez M S C I do rynków rozwiniętych może uruchomić biliony dolarów kapitału instytucjonalnego, który automatycznie kupuje polski rynek.
Po trzecie, zamożni inwestorzy pozycjonują się przed ogłoszeniem reklasyfikacji, nie po. Timing ma znaczenie. Teraz pytanie do ciebie. Czy masz już ekspozycję na polski rynek? Jeśli tak, ile procent portfela? Jeśli nie, czy to dlatego, że oceniłeś i zdecydowałeś świadomie, czy dlatego, że po prostu nie pomyślałeś o tym wcześniej? Napisz w komentarzu. Jestem ciekaw, jak wyglądają wasze portfele i czy ten temat w ogóle był na waszym radarze. Jeśli ten film dał ci nową perspektywę na polski rynek, rozważ subskrypcję. Publikuję analizy, które łączą geopolitykę z konkretnymi możliwościami inwestycyjnymi dla Polaków. Nie teoria, praktyka. Twoja przyszła i zamożna wersja liczy na decyzję, którą podejmiesz dzisiaj. Informacja jest bronią. Teraz jesteś uzbrojony. Do zobaczenia w następnym filmie. Tymczasem inwestuj mądrze.